Witajcie, przyjaciele. Jest poniedziałek. Życzę wam szczęśliwego poniedziałku. Dzisiejsze informacje poprawią wam humor na cały dzień i na cały tydzień. Było tego tak dużo, że musiałem pominąć inne ważne informacje. Mamy potężny atak na rosyjski port naftowy. Mamy rajd śmigłowca Blackhawk do Pokrowska, przeprowadzony przez ukraińskie siły specjalne. Mamy dogłębny atak sabotażowy na Moskwę. Rurociągi doprowadzające do miasta olej napędowy, benzynę, ropę oraz paliwo lotnicze. Zrobili zdjęcia twierdzy tylko po to, by pokazać je służbom i ich podpuścić. To dziś szaleństwo. Przejdźmy do rzeczy. Zaczniemy od portu naftowego w Tuapse. Jak wspomniałem, Ukraińcy zaatakowali go dronami. To jest port, który załadowuje ropę na statki, które przewożą ją przez Morze Czarne, przez Cieśninę Turecką lub dalej w świat. Ktokolwiek chce kupić. Zasadniczo ten port odpowiada za dużą część rosyjskiego eksportu ropy. Możesz zobaczyć lokalizację właśnie tutaj. Spójrzmy też na zdjęcie. To jest zdjęcie zrobione w momencie ataku. Gdybym nie wiedział, uznałbym to za wojnę nuklearną i grzyb atomowy. Jeśli takie zdjęcie pochodzi z Rosji, zawsze rozgrzewa mi to serce. Mam nadzieję, że wam też rozgrzewa serce. Teraz tutaj możecie zobaczyć skutki następnego poranka, ponieważ nie tylko port został zaatakowany przez drony, ale także jeden z tankowców, który otrzymał kilka trafień i na pokładzie wybuchł pożar. A to niestety jest ropa, która wyciekła do Morza Czarnego. Widać to wyraźnie. To mnie smuci. Nie cieszę się z wycieku ropy, ale co można zrobić? Chcesz omlet? Trzeba rozbić kilka rosyjskich jajek. Tu jest zdjęcie satelitarne, nie wiem, czy dobrze to mówię. Bird. Jak nazywa się obszar portowy, gdzie załadują ropę na statek? Nabrzeże... Nabrzeże narodziny portu. To były te kluczowe miejsca, a to jest Perth, tak mi się wydaje. Jeden, jeden z tankowców, nie ten konkretny widoczny na tym zdjęciu, ale jeden z tankowców zacumowanych przy Perth również został trafiony. Właśnie tutaj wyciekła ropa. Te czerwone lasery to nie Gwiezdne Wojny, choć chciałbym, żeby tak było. To jest ogień przeciwlotniczy. No tak, dokładnie. Rosjanie twierdzą, że to szczątki spowodowały uderzenie i te ładne fajerwerki, ale nie. Myślę, że to były ukraińskie drony i one nikogo nie trafiły. Nie rób zdjęcia laserów. Po prostu obejrzyjmy je na pełnym nagraniu. Oto Tuapse. Ogień przeciwlotniczy z broni małokalibrowej, który nie zniszczył żadnych dronów. Spójrz na ten pokaz świateł. Usłyszysz też te drony. Wspaniale. Kurwa, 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 kurwa.
Słyszysz to? Lubię, jak nagrywający usłyszał drona i zaczął go naśladować ustami. Jakbyś musiał dodać efekt dźwiękowy, żeby to było bardziej realistyczne, podczas gdy to ty jesteś atakowany przez drona. To nawet trochę brzmi jak Niemcy. Chcę jeszcze raz posłuchać bombowców nurkujących. Słyszysz? Słyszysz ten dźwięk? Dlaczego wydajesz ten dźwięk? Chcesz, żeby było bardziej dramatycznie? Przecież to dźwięk drona, nie musisz niczego do tego dodawać. Ale on chciał, żeby było jeszcze bardziej dramatycznie. Więc tak, tutaj są kolejne geolokalizacje tego, co dokładnie zostało trafione. Myślę, że to jest część portu zwana nabrzeżem. Pozwól, że ci to przeczytam. Terminal naftowy Tuapse Marine firmy Rosnieft został trafiony przez siły zbrojne Ukrainy. Nabrzeże Deep Water to jest to nabrzeże. Wiedziałem. Oddane do użytku w dwa tysiące trzynastym roku z możliwością przeładunku do siedmiu milionów ton rocznie, z wyjątkiem statków o długości do dwieście pięćdziesiąt metrów i zanurzeniu do piętnastu metrów, które zostały obsłużone. Uderzenie nastąpiło na centralnej estakadzie ładunkowej, która jest głównym węzłem przeładunkowym ropy i ciemnych produktów naftowych między terminalem, zbiornikami lądowymi a tankowcami. Tak, to jest łącznik między zbiornikiem ropy na lądzie a zbiornikiem ropy na statku. Tak najłatwiej to rozumiem. Jeden jeszcze więcej zdjęć dla ciebie, pokazanych z pewnej odległości, bo oczywiście Rosjanie wszystko dla nas filmują i fotografują, co bardzo mi się podoba. To tylko jeden z głównych tematów, które mamy dzisiaj. Nie będę marnował waszego czasu, bo od razu przejdziemy do Roberta Madziara Prowdiego, lidera większości ukraińskich sił dronowych. dwudziestego listopada, czyli wczoraj, doszło do masowego ataku dronów na terytorium Rosji. A wszystko to zostało dodatkowo podkręcone przez osobisty raport Madżara w internecie. Pozwólcie, że wam to przeczytam i zobaczmy, co zostało trafione w Rosji. Przedstawiam wam Węgra, Madziara Prowdiego, legendarnego dowódcę ukraińskich sił dronowych. Przeczytałem wam to. Robaki. Przerwy w dostawie prądu. To nie jest straszne. To tylko pewna niedogodność. Przyzwyczaj się do tego. Na tym bagnistym terytorium zwanym Rosją lot wolnych ptaków jest nieprzewidywalny i niezgodny z rozkładem. Dlatego nazywa się to wolny ukraiński ptak. Ptaki S P S wraz z innymi elementami głębokiego uderzenia ukraińskich sił obronnych obiecują ci szybką, choć nieco wymuszoną adaptację. Uwielbiam. Jak to jest takie poetyckie.
To znaczy naprawdę mi się to podoba. Ale poradzisz sobie. Pochodnie, latarki, świece. Przy okazji użyj swoich ulubionych girland na baterie zgodnie z planem. Nie będziemy informować o każdym zużyciu siedemset pięćdziesiąt czy pięćset kilowatów. Dziobane przez ptaki mówi, że niszcząc wystarczająco dużo stacji transformatorowych, można pogrążyć wielkie miasta w ciemności. Pracuję nad tym. Podążaj za zasadą. Światło, ciepło, bum, ciemna zima. To jest trochę jak jeden z tych dziwnych wieczorów poetyckich tutaj, gdzie przypadkowi poeci, amatorzy, czytają swoje rzeczy. Ale to jest dobre. Jesteś robaczywy. Rozpoznanie w miejscach publicznych działa bez zarzutu na razie, dopóki jest jeszcze internet. O, słony. Tymczasem niezaprzeczalnie i nieustępliwie paliwo robakowe staje się rzadkim płynem, a gaz i ropa szybko się kończą. To chcę ci podziękować, Robercie Madiarze, Prowdy, za to, że jesteś taką legendą. Jeden oczywiście, o czym mówił Madiar Prowdi. O bingo, ale nie o bingo rafinerii ropy naftowej. Nie, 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 to jest inna gra w bingo. Mówimy o stacjach elektroenergetycznych w obwodzie moskiewskim, które są odpowiedzialne za to, że Moskwa w ogóle ma światło, elektryczność. A to jest twoja karta do bingo. Arzamas, Pałasnikow, Władimirowicz, Kajman, Awabrian-Sklipeck, trafiony wczoraj. Wszystkie te miejsca to podstacje i jak widać są skoncentrowane w rejonie Moskwy. Madiar Braudi osobiście chce zamienić Moskwę w ciemność. Uwielbiam to, zagrajmy razem w tego bingo. Rosyjska infrastruktura energetyczna wchodzi w systemowy kryzys z niedoborem mocy wynoszącym dwadzieścia pięć gigawatów, czyli łącznie dziewięć procent. A rosnący kryzys jest spowodowany przeciążeniem sieci, zużytym sprzętem oraz sankcjami, które ograniczyły dostęp do technologii. Ukraińska Służba Wywiadu Zagranicznego. Jeden, jak widać, jasne kropki to miasta, które na tej mapie powinny być przedstawione jako ciemnoczarne. Jeden właśnie dlatego Madiar Prowdi działa. Swoją drogą nie wierzcie mi na słowo. Hej, nie wierzcie Prowdiemu na słowo. Obejrzyjcie nagranie. To było wczoraj. Drony Firepoint jeden. Firepoint, produkowane przez tę samą firmę co F P pięć Flamingo, to dalekiego zasięgu drony uderzeniowe. Zniszczenie podstacji Lipiek. Bada Boom, Magyar Braudi przesyła pozdrowienia. Bada Bim, Chiki Ching.
Tak piękna robota, tak piękna robota. Niesamowite. Hej, dobrze się tu bawię. A teraz jeszcze bardziej, aby zilustrować ten cel, jakim było pogrążenie tych miast w ciemności. Pokażę wam moją reakcję na to wydarzenie na żywo. Światła się palą, wszystko jest w porządku. Zwykła rosyjska noc, podczas której latają drony. Ale nagle nic. Czerń, ciemność, zgasły światła. Ostatnia stacja zakończyła pracę. W tym mieście nie ma już świateł. To znaczy, że to działa. Przekaż tę mądrość innym rosyjskim miastom. Moi przyjaciele, po tym jak Ukraina wygra wojnę, większość rzeczy można odbudować. Ale są rzeczy, które zniknęły na zawsze. Sława Ukrainie, moi przyjaciele. Ale teraz, moi przyjaciele, opowiem wam historię wystarczająco szaloną. Możecie pomyśleć, że to fabuła rodem z Hollywood. Mamy agenta G U R albo G U R, powinno się to nazywać K U R. Przepraszam, to język ukraiński. Więc H U R, agent Głównego Zarządu Wywiadu Sił Zbrojnych Ukrainy. Ich operator pod Moskwą robi zdjęcie trzech rurociągów zaopatrujących Moskwę w ropę, paliwo lotnicze i produkty benzynowe. Jeden robi też zdjęcie ochroniarzom pilnującym tych trzech rurociągów. To zdjęcie przedstawia rosyjnych prywatnych ochroniarzy pilnujących rurociągu, żeby nikt nie zrobił im krzywdy, na przykład, żeby ich nie wysadzić. Spójrz na to zdjęcie. A tutaj jest kolejne zdjęcie z tymi samymi siłami bezpieczeństwa i rurociągami, ale na rurociągach są podłożone ładunki wybuchowe. Wiecie, do czego to zmierza, moi przyjaciele? To mówi samo za siebie. Ten film praktycznie ogląda się sam. Jeden mamy ukraińskiego agenta Główny Zarząd Wywiadu Ministerstwa Obrony Ukrainy z pilotem, bo oczywiście robi ładną małą kulę ognia. Koniec z paliwem lotniczym, ropą i benzyną z Moskwy tymi rurociągami. To po prostu niesamowicie piękne. Zrobią z tego filmy. Za trzy lata będzie z tego misja w Call of Duty. Zapamiętajcie moje słowa, to jest szaleństwo. A zdjęcia tylko dolewają oliwy do ognia. Ci goście mają chronić rurociąg, robić obchody i sprawdzać, czy nie ma na nim materiałów wybuchowych. Facet zrobił im zdjęcie, a potem wysadził rurociąg. Jak źle może być w Rosji? Mój Boże, no właśnie.
Dziś jest mnóstwo zabawy, a tematów tak wiele, że przeskakuję je, by niczego nie pominąć. Następny pochodzi z Estonii. Jestem w Estonii, mieszkam tu. Mamy jedną rzekę, rzekę Narwa, która dzieli nasz piękny kraj i ludzi od rosyjskiej Orklandii. Jeden na tej rzece Narwa. Na przejściu granicznym widzieliśmy rosyjską łódź Straży Przybrzeżnej z flagą Wagnera Private Military Company. Spójrz na to. Odpływają. Hurra, aż po horyzont z flagą Wagnera Private Military Company. Myślę, że ci strażnicy graniczni są z tego dumni, wiesz, próbują to rozprzestrzeniać. Och, Wagner. To dziwne, bo Wagner niemal zdobył Moskwę, a Brigoria z bandą prawie maszerował na nią i zmienił władzę w Rosji. Jestem zdezorientowany. Co oni rozprzestrzeniają? To właśnie to? Chcemy przejąć władzę w Moskwie, a zaczynamy tu? Czemu w ogóle mówię? Po prostu pozwolę oficjalnym kanałom estońskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych wypowiedzieć się samodzielnie. Czy Wagner znowu maszeruje na Moskwę, czy tym razem zaczyna od Petersburga? Trudno powiedzieć. Z naszej perspektywy wygląda na to, że już przyłączyli rosyjskich pograniczników. Kto wie, jeden oznaczyli Ministerstwo Spraw Zagranicznych Rosji. Uwielbiam, że możemy mieć taką złośliwość przez oficjalne kanały, bo to jest po prostu tak głupie, wygłupy. To nie jest rosyjska duma wojskowa, to Wagner, to jest pucz, to jest ten pucz, który prawie doprowadził do przewrotu w Moskwie. Jeden oni się tym dzielą, machają tą flagą, więc nie wiem, czy są za Putinem, czy za Prigożynem. To jest bardzo dziwne. Dobrze, przyjaciele, robi się poważnie, idziemy na front. Jeden, jak już wam wspominałem, śmigłowce Blackhawk zostały użyte do przerzucenia sił specjalnych Główny Zarząd Wywiadu Ministerstwa Obrony Ukrainy na ziemię w Bakrowsku. Jest o tym nagranie wideo. Dobrze, dojdziemy do tego. Przede wszystkim sytuacja w Bakrowsku Ukraińców jest niezwykle trudna, niezwykle napięta i ciężka. Nie są tam otoczeni, chociaż Rosjanie twierdzą, że są. Nie są. To jest prawda, ale na pewno są otoczeni z trzech stron, a logistyka odbywa się prawie wyłącznie pieszo. To naprawdę niebezpieczne. Teren jest tak nasycony ukraińskimi i rosyjskimi dronami First Person View, cokolwiek postawisz na ziemi, ponosi tam duże straty, nawet jeśli to są siły specjalne. Operatorzy. Dlatego ta operacja. Boli mnie serce, bo wiem, że to mogła być podróż w jedną stronę. Spójrzmy.
Wiemy, jak poważna jest sytuacja dla Ukraińców. No bo spójrz na to zdjęcie. To było dwa dni temu, pierwszego listopada. Widzimy tutaj Budanowa wchodzącego do rejonu Bokrowska, do punktu dowodzenia. Budanow i także Syrski są obecni, ponieważ, cóż, jest nagranie, na którym widać go razem z Budanowem. Osobiście przybyli, aby nadzorować wycofanie się z walk spod Bakrowska. Skoro są tu tak ważni goście, widać, jak poważnie Ukraińcy to traktują. Jeden nie wierz mi na słowo. Teraz zobaczymy nagranie z lądowania sił specjalnych C Z U R z użyciem śmigłowców Blackhawk, które zostały im przekazane przez Amerykanów. To jest przelot. Czarne śmigłowce lecą bardzo nisko nad rejonem Bakrowsk. Później obejrzymy te miejsca. Tak, niski przelot nad tą drogą. Jeszcze jeden. To szaleństwo, stary. W tej wojnie nie zaakceptowałbyś już lądowań śmigłowców, bo Rosjanie próbowali tego w pierwszym roku. Większość z nich została zestrzelona przez Ukraińców. No, oczywiście, wszyscy o tym wiemy. Z... Co się stało z lotniskiem w Kijowie, gdzie wylądowali? Mam na myśli, że zostali rozerwani na strzępy. Teraz widzimy, jak ukraiński chór działa w jednym z najintensywniejszych rejonów walk w Bachmucie. Tutaj widzimy, jak siły specjalne lądują i natychmiast biegną w stronę linii drzew. Moi przyjaciele, chciałbym móc powiedzieć, że wyzwolili całe miasto, ale nie mamy żadnych informacji o tym rajdzie. Przeczytam wam najpopularniejsze podsumowania tego, co ma sens. Dlaczego to zrobili? Ale nie ma oficjalnych informacji, wszystko jest tajne. Znamy lokalizację. Pozwólcie, że wam to narysuję. Wylądowali tutaj po północno-zachodniej stronie Bakrowska. Jeden najpopularniejsze opinie blogerów wojskowych mówią, że desanty tutaj chcą zabezpieczyć północną i zachodnią stronę miasta, bo Rosjanie są bardzo blisko. Jeden, jak widać, to łączy główną trasę logistyczną do miasta. Jest tu więcej dróg, także trzeciorzędnych. Wszystkie są pod ostrzałem wroga, ale nie mogą być zajęte przez przeciwnika. W przeciwnym razie logistyka miasta zostałaby całkowicie odcięta. Ale teraz nie jest odcięta. Jest po prostu bardzo niebezpiecznie. Więc te siły specjalne są tam wysyłane, aby utrzymać ten teren otwarty, utrzymać tę drogę otwartą i być może pomóc w walczącym odwrocie.
ukraińskich żołnierzy głębiej. W tej kieszeni przeczytam Ci podsumowanie rajdu, żeby było jasne. Wiele osób mówi, och, siły specjalne zostały tu uruchomione, zaraz wyzwolą ten teren. Nie, to jest rajd. Rajd nie jest kontratakiem, lecz służy utrzymaniu otwartych obszarów i związaniu części sił wroga, tak żeby inne jednostki Ukraińców mogły wydostać się z okrążenia. I przeczytam Ci to. Ukraińskie siły operacji specjalnych wojsk powietrzno-desantowych K U R zostały przerzucone do spornych obszarów miejskich śmigłowcami Blackhawk z Stany Zjednoczone Ameryki za linią Zero. Teraz to jest nieprawda. To nie było za linią Zero. To było trochę poza Bakrowskiem, na obrzeżach miasta, ale nie za obszarem kontrolowanym przez Rosjan. Nagrania z tych wstawek krążą wśród dyskusji internetowych ekspertów O S I N na temat tego, czy siły specjalne mogłyby ustabilizować flanki bez zmechanizowanych posiłków. O to mi chodzi. Wtedy pojawiają się internetowi eksperci, Open Source Intelligence. Powiem to jeszcze raz. Ludzie, którzy nie mają doświadczenia wojskowego albo nie wiedzą, jak działa ta taktyka, to jest rajd. Były tam najwyżej cztery śmigłowce, czyli do czterdziestu operatorów sił specjalnych. To nigdy nie będzie kontratak ani kontrofensywa. To jest rajd, żeby zyskać na czasie, zazwyczaj. Aby związać siły wroga, zmusić ukraińskie jednostki do odwrotu i przeprowadzić uporządkowany odwrót w walce. To jest moja opinia. To był rajd, a nie zapowiedź kontrataku. Nadzorowany przez szefa Główny Zarząd Wywiadu Ministerstwa Obrony Ukrainy Kyryła Budanowa. Na miejscu. Te elitarne rajdy były wymierzone w rosyjskie pozycje i węzły dowodzenia w północnej i wschodniej dzielnicy, mając na celu zakłócenie infiltracji i odzyskanie przyczółków. Rosja utrzymuje, że podczas rajdu zniszczyła cały zespół dronami i artylerią. Jednak Ukraina zaprzeczyła stratom i informuje o udanych kontratakach, w tym o postępach na wschodnich terenach. Rosja natychmiast opublikowała nagranie, twierdząc, że zniszczyła tych operacyjnych na miejscu. Pokazano rosyjskiego drona First Person View atakującego ukraińskich żołnierzy. Nie możemy potwierdzić, czy byli to ci operacyjni. To mogła być dezinformacja, tak bym zrobił. Gdyby wróg opublikował nagranie, na którym jego siły specjalne lądują w moim mieście, natychmiast wypuściłbym informację o kontrakcji, w której Amerykanie ich niszczą. Nie możemy tego potwierdzić, nie wiemy, ale prawda jest taka, której nie mogę ukryć, że to bardzo śmiały rajd na tak sporny teren, że bardzo możliwe, iż była to podróż w jedną stronę. To mnie smuci, ale taka jest rzeczywistość. W sektorze bakrowskim trwają intensywne walki. trzydziestego pierwszego października odnotowano sto pięćdziesiąt siedem starć. Rosyjskie siły liczące sto siedemdziesiąt tysięcy żołnierzy kontynuowały natarcie. Stosując taktykę infiltracji, zwaną ruchem Brauna, małe grupy omijały linie, by okrążyć ukraińskie pozycje. To już wszystko o tym rajdzie?
Chciałbym móc powiedzieć coś innego niż rzeczywistość, ale rzeczywistość jest taka, że te siły specjalne wylądowały tam, żeby związać jak najwięcej jednostek wroga, aby inni Ukraińcy głębiej w kotle mogli się wycofać podczas walki. Moja ocena sytuacji w kotle Bakrowsk-Kirnokarat jest taka, że Ukraińcy przeprowadzą odwrót w walce z tych dwóch bliźniaczych miast, zadając wrogowi maksymalne straty, lecz w końcu się wycofując. Nie chodzi o utrzymanie terenów, lecz o maksymalizację strat przeciwnika. Wielu ukraińskich oficerów od tygodni twierdzi, że wycofanie powinno nastąpić teraz. Powinniśmy byli opuścić Bakrowsk wczoraj, ale Serski Budarow nie myśli w ten sposób. Jeden, oni wiedzą znacznie więcej niż ja czy ci oficerowie. Najmądrzejszą rzeczą byłoby im zaufać. Teraz przejdźmy do innych kotłów. Tym razem ukraińskie okrążenia rosyjskich sił w pobliżu Dobropilia. Możesz je zobaczyć właśnie tutaj. Chcę przeczytać Ci raport na ten temat. A potem dochodzimy do pewnego generała, który został zdymisjonowany, co daje nam wyobrażenie o tym, jak Rosjanie postrzegają te enklawy Dobropilia. Nie lubią ich. Siły ukraińskie rozpoczęły dużą kontrofensywę w okolicach Dobropilia, systematycznie likwidując odizolowane rosyjskie oddziały i wyzwalając wsie, w tym Kuczeriwiar i Satyszuk. Operacja zakończyła się częściowym sukcesem, bo ukraińscy dowódcy poruszali się tak wolno, że rosyjscy oficerowie wysyłali fałszywe raporty o stabilnych pozycjach. Wiesz co? Zawsze się zastanawialiśmy, dlaczego te trzy kieszenie utrzymywały się tutaj tak długo. Tak długo. Spójrz na nie. Są tu już prawie dwa miesiące. Czemu dowódcy ukraińscy działają tak wolno? Cóż, teraz już wiemy, bo Rosjanie wtedy myśleli, że wszystko jest stabilne i przekazali tę informację wyżej. Gdy rosyjskie dowództwo się zorientowało, front już się załamywał. Jednocześnie nakazali przeprowadzić awaryjne kontrataki z użyciem pojazdów w okolicach Szachowa. Widzieliśmy to w ostatnich dwóch tygodniach. Rosjanie nagle zaczęli korzystać z dużych konwojów pancernych. Dlaczego? Zorientowali się, że to pułapka. Musimy ratować tych ludzi. Przez trzy dni rosyjskie wozy pancerne wjeżdżały na ukraińskie pola minowe i pod zasięg dronów. Sam pierwszy korpus Azow zgłosił tysiąc dwieście dwadzieścia sześć rosyjskich ofiar, dwadzieścia trzy zniszczone pojazdy opancerzone, sto trzydzieści innych utraconych pojazdów oraz trzydzieści dziewięć zlikwidowanych systemów artyleryjskich w ciągu jednego tygodnia. Tylko na tym jednym obszarze. Próby ratowania zakończyły się całkowitą porażką. Nagrania z drona pokazują rosyjskich żołnierzy porzuconych w rowach przeciwpancernych. Weszli, by się schronić. Ukraińscy snajperzy z niedawno wyzwolonych zadrzewień ostrzeliwali każdy ruch, wykorzystując łatwy cel z góry. Rosyjskie dowództwo, przyznając się do strat na polu bitwy, zaszkodziło sobie tym schematem.
Kiedy Moskwa zrozumiała skalę sytuacji, ukraińskie siły zdążyły przygotować obronę, która zamieniała każdą próbę ratunku w kolejne katastrofalne straty. Spójrz na to. Przeczytam ci to, a ty możesz zapytać, o co tu chodzi? Bzdura? Jak możesz to potwierdzić? Otóż dlatego, że dowódca tego rosyjskiego korpusu armijnego, odpowiedzialny za to, że rosyjscy żołnierze zostali uwięzieni w tym okrążeniu, został zdymisjonowany przez Gierasimowa. Nie zwolniliby go, gdyby odniósł sukces, poniósł całkowitą porażkę w Dobropili. Dlatego Gierasimow zdymisjonował dowódcę pięćdziesiątej pierwszej Armii Ogólnowojskowej, generała lejtnanta Siergieja Milczakowa oraz dowódcę sto trzydziestej drugiej Brygady generała majora Siergieja Najmuszyna za niepowodzenia w rejonie Dobropili. To jest po prostu piękne, czuję się, jakbym widział tęczę. To takie piękne. Jeden tak, z tą wspaniałą wiadomością. Może nie aż tak dobrze, bo gdy Gierasimow zwalnia dowódcę, miejsce zajmuje ktoś potencjalnie bardziej kompetentny, co jest niekorzystne. Ale to zwolnienie daje nam pojęcie o tym, jak Rosjanie postrzegają i analizują okrążenia w Dobropili. Myślę, że kipią ze złości. Moi przyjaciele, to wszystko na dziś. Wrócę do was w środę, więc koniecznie subskrybujcie, bo wiem, że połowa z was jeszcze tego nie zrobiła. Widzę was. Naciśnijcie przycisk teraz i dostaniecie powiadomienie, gdy wrzucę nowy film. Do środy. Moi przyjaciele. Slawo Ukrainie i bye bye.